Hejka! Chciałabym Was oznajmić, że na tym kanale nie będzie żadnych tych, jak one się nazywają? Filmów, tylko ten jeden, żeby Was o tym powiadomić. Będą same live'y z losowaniami, uwaga, na jakieś cudowne ubrania, animacje oraz akurat dziś o 18 będzie live z losowaniem na dam da da dam VIP-a. Czyli piszecie VIP i ten, kto wygra, to ogólnie otrzyma sobie VIP-a, czyli po prostu kod z gazetki. Tak, kod z gazetki. Nie jestem na YouTubie po to, żeby zarabiać i po to, żeby zdobyć sobie wielką oglądalność i żeby była mega, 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 mega sławna, ponieważ na YouTubie jestem tu, ponieważ chcę po prostu wbijać level na Monster <clears throat> Planet, więc tak. Chociaż będą donaty, ale jeszcze nie teraz. Wiecie, ale to na live. Chcę opowiedzieć Wam ukrytą wiadomość. Ogólnie to miałam drugi kanał, który musiałam usunąć. Miałam tam aż 50 subów. Ciekawe, czy udałoby mi się wbić tyle, a nawet może więcej na tym kanale. Oto jest pytanie. VIP. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, a ja muszę się z wami kończyć, ale na live się widzimy, pogadamy i w ogóle wszystko. Więc papatki moje kochane, kuski. No to pa.